Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Królestwo niebieskie będzie podobne do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było głupich, a 5 rozsądnych. Głupie wzięły lampy, ale nie zabrały ze sobą oliwy. Rozsądne wzięły lampy i oliwę w naczyniach. A gdy Pan Młody się opóźniał, ogarnęło je znużenie i wszystkie zasnęły. O północy zaś rozległo się wołanie: Pan młody nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy obudziły się wszystkie panny i przygotowały lampy. Głupie powiedziały do rozsądnych: podzielcie się z nami oliwą, bo nasze lampy gasną. Ale rozsądne odpowiedziały: o nie, gdyż mogłoby nie starczyć i nam, i wam. Idźcie do sprzedawców i kupcie sobie. Gdy one odeszły, przybył Pan młody. Te, które były przygotowane, weszły z nim na wesele i drzwi zamknięto. Później przyszły pozostałe panny i wołały: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on im odpowiedział: Zapewniam was, że was nie znam. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Pan Jezus tę przypowieść o roztropnych i nieroztropnych pannach opowiada po przybyciu do Jerozolimy, przed Paschą, czyli przed swoją męką i śmiercią. Obraz uczty weselnej łatwy do wyobrażenia, bo nieraz pewnie byliśmy na przyjęciu weselnym. Bez wątpienia Chrystus jest oczekiwanym Panem Młodym. Panna Młoda to my, wspólnota ochrzczonych, którzy wyczekują przyjścia Pana Młodego. Uczta weselna to zapowiedź powtórnego, uroczystego przyjścia Chrystusa na ziemię. Nikt z nas nie zna dnia ani godziny swojej śmierci. Trwamy w oczekiwaniu na spotkanie z Panem Jezusem. Sytuacja, w której przyszło nam dzisiaj żyć, gdy słuchamy i widzimy, ile osób choruje i umiera, bardzo często z daleka od rodziny i przyjaciół, uświadamia współczesnym mądrym pannom, że mamy być zawsze gotowi do tego ostatecznego spotkania. Mamy być czujni, bo przeciwnik nasz diabeł chce wyrwać z serca łaskę wiary. Módl się o to dla siebie i wszystkich ochrzczonych, by mimo zgorszeń ze strony wielu nikt z nas nie odwrócił się od przychodzącego oblubieńca. Niech nasze czuwanie będzie aktywne, a w ręku zapalone lampy z zapasem oliwy, czyli modlitwy, łaski uświęcającej, komunii świętej, dobrych uczynków.
Nie zniechęcajmy się, patrząc na tych obok nas, co ulegli duchowemu lenistwu i obojętności. Wszystkich świętych naszych patronów prosimy o ich orędownictwo za nami przed Panem.